Cześć, z tej strony Sargon i witam was w cywilizacji. To jest powrót serii, którą nagrywałem z pół roku temu i przerwałem ją w sumie tak niezapowiedzianie, bo po prostu odechciało mi się grać w tą gierkę. Często tak to właśnie bywa. I tak było też w sumie podobnie z serią z Warlords Battlecry chociażby ostatnio. W każdym razie tamta seria pewnie też powróci, ale na razie naszą ochotę na Civkę, więc sobie w nią z powrotem pogram i przy okazji próbuję tą mapkę po prostu ukończyć. Zobaczymy, czy zwyciężymy, czy też nie. Gdyby ktoś nie oglądał poprzednich odcinków, no to oczywiście nie zmuszam do tego, ani nic. Możecie oglądać tutaj od tego odcinka, aby kogoś to zainteresowało. Postaram się trochę powiedzieć, co się działo. Ogólnie gramy jako Bizancjum, tutaj może wcisnę Escape'a, tutaj możecie zobaczyć ustawienia. Gramy na mapie Ziemia, która jest duża, duży rozmiar mapy, na poziomie trudności król, prędkość zwykła. No i gramy sobie jako Bizancjum, które jest frakcją, która skupia się na religii. No i mamy swoją religię sargonizm, jak możecie tutaj przeczytać. No i staramy się tą religię rozpowszechnić na świat. Udało nam się chociażby ją do Stambułu tutaj przenieść. Także tutaj w Afryce, gdzie są Aztekowie. No i rozprzestrzeniamy ją cały czas. Oczywiście chyba nie mamy żadnej wojny, jeśli dobrze pamiętam. Więc na razie takie pokojowe w sumie granie. Ale być może zacznie się jakaś wojna chociażby z tymi tutaj Persami, którzy dosyć mnie irytują, bo cały czas walczymy o dominację nad tym Mediolanem. Tak to wyglądało. No dobra, mam nadzieję, że nagranie się nie będzie jakoś zacinać. No ale o tym się przekonamy dopiero później. Tutaj jak widać mamy obóz barbarzyńców, chyba się na niego szykowałem, ale nie pamiętam po prostu. Nie mam też żadnych chyba misjonarzy aktualnie, bo cały czas ich gdzieś wysyłałem. Tutaj mam zwiadowcę. Jak widać mamy walkę Turków. Przejęli jakiegoś wielkiego proraka, który tutaj był zdobyty przez barbarzyńców. A ja mógłbym tą sytuację wykorzystać i moich zwiadowców wysłać na ten pusty obóz, żeby po prostu zgarnąć tam jakieś złoto, czy też coś. Pewnie tak zrobię, jeśli tam się nie pojawią żadni nowi barbarzyńcy oczywiście. To jest bardzo możliwe. Albo i nie. O, możemy wziąć jakiś nowy ustrój. Dobra, na razie tutaj 25 sztuk złota piechotą nie chodzi. A my możemy wziąć nowy ustrój. No i pewnie pójdziemy dalej w tą naszą religię. Po założeniu religii czy może dodatkowe wierzenie reformacyjne.
Świątynie zwiększają ilość złota. Dobra, w to bym poszedł, bo tu mogę sobie jeszcze rozwinąć religię troszeczkę. No i tutaj za dużo wyboru, jak widać, nie ma. Kupno wielkich ludzi od ery przemysłowej za wiarę. No to się może przydać w późniejszym etapie gry. Kupno uniwersytetów, szkół za wiarę. Okej, misjonarze nawracający miasto zmniejszają nacisk innej religii. To jest spoko. Jak na razie to mnie tutaj satysfakcjonuje. Religijny nacisk szpiegów w miastach, w których przebywają. Ewentualnie może też być. Kupno, tylko że ja tymi szpiegami raczej za bardzo się nie bawię. Nigdy się w to za bardzo nie bawiłem. Religijny ferwor. Kupno jednostek naziemnych ery przemysłowej i późniejszych za wiarę. Czyli analogicznie do tego. Święte miejsca. Wszystkie budynki kupione za wiarę dają turystykę. No ciekawe. Zgodność proroków. Inkwizytorzy i prorocy zmniejszają obecność religii o połowę, zamiast ją eliminować. Nie wiem, jak to działa. Zmniejszają obecność religii o połowę, zamiast ją eliminować. Czyli jak jakaś wiara jest bardzo rozpowszechniona, to może być bardzo dobre na początku, ale to jest tak ogólnie, żeby mieć też jakąś tam inną poboczną wiarę chyba w mieście. Chyba do tego jest to stworzone. <clears throat> Ja pójdę chyba w tą ewangelizację, bo to mi się przyda. Będę mógł dzięki temu lepiej nawracać tutaj chociażby miasto, no w tym miejscu. Jak widać, mamy duży nacisk ze strony Paulusa, tak samo jest w Portugalii. Tutaj mamy już swoją religię, ale w Lizbonie fajnie byłoby też swoją rozpowszechnić. Tylko że tu jest ten problem, że to jest święte miasto katolicyzmu. Więc no to jest kłopot. W Katmandu tutaj raczej nie będziemy mieli problemu, ale w Mediolanie już na pewno się bardzo przyda ten misjonarz. Wysłać tam jeszcze jednego, żeby to zmniejszył ten no, nacisk z ich strony. Dobra, w Warnie. Co możemy zrobić w Warnie? Jakiś budynek prawdopodobnie. Warsztat brzmi w miarę sensownie, może uniwersytet. Zadowoleń na razie nam nie brakuje. No targowisko też jest ok, bo daje złoto. No ale dobra, pójdźmy. A mamy jakieś cuda? Akademia Narodowa. Czy ja jej nigdzie nie buduję? Chyba nie. Gildia Muzyków. Dobra, zrobię warsztat, bo to mi da dużo produkcji i potem ewentualnie tą akademię. Tutaj jak widać robię kaplicę sykstyńską, czyli cud świata. A mam misjonarza tutaj jednego w Katmandu. No to sargonizm sobie rozpowszechnię tutaj jeszcze. A dalej go pewnie wyślę albo do Lizbony, albo do Samsun. Chyba do Lizbony pójdziemy. Hongkongu raczej mojej religii za szybko nie rozpowszechnię, ale tutaj już prędzej. Tutaj prędzej, bo mamy Stambule. Tutaj w ogóle nie mamy odkrytego terenu, więc ciężko powiedzieć, co tam się znajduje.
No dobra, chyba tyle. Na razie nie ma za bardzo co robić, bo nie walczymy ani nic. Tutaj tym statkiem nie mogę wypłynąć nawet, bo tutaj mamy granicę Persji, przez które nie mam jak przejść. Musiałbym jakieś otwarte granice zrobić, co nie wiem, czy jest możliwe. W ogóle jak stoimy z technologią? Jak to wygląda? Drzewko technologii. No jesteśmy na końcu średniowiecza, w sumie jesteśmy już w renesansie, bo mam tą akustykę. Ale nie jestem chyba jakiś bardzo do przodu w porównaniu do innych. Jestem możliwe nawet trochę do tyłu, bo pamiętam, że ktoś... Coś mi się kojarzy, że ktoś budował Notre Dame. Tutaj. I czemu nie mogę w to wejść? Chyba muszę poczekać, aż się tura komputera skończy. Ojojoj, do Civilopedii weszło. Civopedii, czy jak to się tam nazywa. Notre Dame ktoś budował, a ja chyba już, a ja tego nawet zbadanego nie mam, nie? O Jezu, co tu się dzieje? Dobra. Ty, panie pikinierze, no lecz się na razie, za wiele tutaj nie zrobisz. Zwiadowcą będziemy odkrywać. No to tutaj ogólnie, no to jest mapa świata, tak jak mówiłem wcześniej. My zaczynamy tutaj, to jest Półwysep Skandynawski, aby kogoś to ciekawiło. Tutaj mamy Europę, Włochy, Grecja, tutaj gdzieś jest Polska oczywiście. No, tutaj mamy Turcję, oczywiście to jest, no, te granice mało przypominają rzeczywiste, no bo mamy tutaj jednak przede wszystkim świat złożony z heksów, no i ta wielkość mapy też nie jest największa. Dobra, Antiochia, tutaj możemy coś wybudować. No, stajnia brzmi w miarę ok, bo mamy dwie zagrody, przyda się, więc robimy stajnię. Stajnia tam, jeśli nie mylę.
Gelin pazarlığa tutuşalım.
O!
Hoşunuza gider mi?
Mamy negocjacje ze Stulejmanem. On mi tutaj płaci za cytrusy. Ja mam dwa cytrusy, więc ja to mogę przyjąć. Może dasz mi ósemkę nawet.
Reddediyoruz.
Chyba cię powaliło. Taka była wcześniej oferta. No i mogę ją przyjąć, bo złoto to jednak złoto. Przyda mi się. Religia została rozwinięta. Jaka? Protestantyzm, nieznana cywilizacja. Możliwe, że to jest jakaś cywilizacja, która jest w Ameryce. I jej jeszcze nie odkryłem. O kurde, mamy misjonarza z Persów. Ciekawe. No tymi misjonarzami to ja naprawdę spamowałem strasznie. No bo są tani. No jak widać tutaj 240 już mogę kupić sobie misjonarza. No i tak cały czas wysyłamy tych misjonarzy razem z tymi Persami tutaj. Nie wiem, co oni chcą osiągnąć, gdzie oni chcą go wysłać. Do Katmandu raczej nie trafię, to za daleko. O, Akardia, to jest dobre miejsce, żeby zrobić Akademię Narodową. Tak więc zrobimy. No i następna tura. Lecimy sobie dalej. W ogóle, o której ja zacząłem nagrywanie, nie wiem. Ale chyba nie wiem, z 10... Załóżmy, że odcinek trwa z 10 minut. To jeszcze z 20 mógłbym ponagrywać.
Chyba trochę mniej niż 10 minut trwa, ale nie jestem pewien. Może nie 20, może z 15 minut jeszcze będę nagrywał. Najwyżej będzie trochę krótszy. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagra przede wszystkim, to jest dla mnie <laughs> najważniejsze. O kurde, pojawili się barbarzyńscy łucznicy. No całe szczęście nie jest to problem, bo ci tutaj nie będą się ruszać raczej. Jak są barbarzyńcy w obozach, to raczej wolą siedzieć w środku i się nie wychylać. I się bronić właśnie w tych obozach. Więc nie mam się o co tutaj bać. Mamy misjonarza z Etiopii, która jest tutaj. On ma wiarę prawosławną, która jest dosyć popularna tutaj. Tutaj jest w Hongkongu, tutaj się rozpowszechnia. Także mamy ją w Samsun tutaj, u Turków. Więc fajnie byłoby go porwać, ale nie chcę wypowiadać też wojny, więc tutaj na razie nie będę się na tym bardzo jakoś skupiał. Na razie wyślę misjonarza do Mediolanu, żeby zmniejszyć nacisk ze strony tej religii. A w Nicei możemy zbudować targowisko, żeby mieć więcej złota, którego już nie mam nadwyżki w produkcji tego złota. Widzę, że ten misjonarz chce pójść do Katmandu, no trudno się mówi. O, ja mam za to już misjonarza w Lizbonie. Zobaczymy, jak on zadziała. Haile Selassie wchodzi w renesans. No my w renesansie już jesteśmy, więc nie jest to jakoś do przodu ani nic. Jeśli chodzi o punkty, no to mamy trochę przewagi nad Sulejmanem, który jest drugi. No ale z nim mamy raczej dobre stosunki. Gorzej właśnie będzie z tą Portugalią, do której wysłałem misjonarzy, co im się nie za bardzo podoba, ale na wojnę raczej na razie nie mamy się co o wojnę martwić raczej. No dobra, zobaczymy, jak to zadziała. Zmniejszył nacisk? Nie wiem, czy zmniejszył. Możliwe, że zmniejszył nacisk prawosławia, bo na tym się nie skupiłem. W każdym razie, no, katolicyzm ciężko będzie stąd wyprzeć. Ale za to możemy wyprzeć tych barbarzyńców stąd. Ich zlikwidować ostatecznie. Tutaj widzę kolejne jednostki ich, tych etiopskie. No niech sobie tutaj siedzą. No i raczej za wiele tutaj nie robimy. Budujemy budynki. Walczyć nie mam zamiaru na razie. Tylko wysyłać tych misjonarzy.
Ireis considerar esta proposta?
Otwarte granice z Portugalii ja chcę. Niech im będzie, no nie boli mnie to w sumie chyba jakoś. Może zobaczymy, w jaki sposób będą to wykorzystywać. Tutaj widzę, że budują drogę do Katmandu najprawdopodobniej. Pewnie mają misję od tego miasta, żeby właśnie tą drogę zbudować.
No ja tutaj też mam jakieś zadania. No chcą, żebyśmy stworzyli szlak lądowy lub morski, czyli mógłbym zrobić teoretycznie tam drogę. Tak samo jak oni właśnie to robią. Wtedy może zostaliby moimi sojusznikami czy coś. No zobaczymy. Na razie jednak... Czy ja mam jakieś miasto przy górze? Akardia nie jest przy górze? Nie jest niestety. Warna też nie jest przy górze. Nicea także. No trochę szkoda, bo to obserwatorium bym zbudował. W takim wypadku to mi się ono na nic nie przyda na razie, więc nie będę tego badał. Za to zbadam sobie chyba po prostu fizykę. Nic tutaj na razie chyba nie jest jakoś specjalnie istotne dla mnie. Jednostka bez rozkazów. No panie misjonarzu, pan tutaj będzie Mediolan nawracał na sargonizm. No chyba zmniejszył nacisk, jeśli się nie mylę. Nie, nie wiem, czy to zmieniło coś. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, czy ta cała ewangelizacja działa. Okej, tutaj mamy ich jednostki na terenie Kijowa. Nie wiem, czy oni walczą z nimi, czy co. Możliwe, że jakieś wojny tam są.
وي عليه دماذي الكربة من ألم بويده.
Przepraszam za zamieszanie wywołane przez ostatnie działania naszego nieżyjącego agenta. Okej, coś jego szpieg robił u mnie. Wybaczam ci, nie mogę wybaczyć tej zniewagi. Dobra, na razie nie będę tutaj się z nim kłócił, ale to jest mój przyszły wróg ewidentnie. Bo mamy po prostu konflikt religijny. O, tutaj chociażby ci misjonarze, on mnie irytuje tym swoim zachowaniem. Nie powinien tak robić. Tutaj akurat na całe szczęście jego religia już nie dociera. Prawdopodobnie niedługo będzie sargonizm w Hanoi też. Dzięki temu odetnie też całą tutaj już południe Afryki. Co jest dla mnie dobrą wiadomością. Dobra, tu już mamy ich granice. Zobaczmy, jak to zadziała, jak jeszcze raz użyję misjonarza. Czy będzie więcej moich wyznawców? No jeden dodatkowy doszedł. Tą Susę wypadałoby nawrócić. Mamy duży nacisk swojej religii. Bo jest po prostu dużo graniczących miast, więcej graniczących miast z moją religią niż z jego. Taki tutaj <coughs> mamy plus, przepraszam. Ale o właśnie, Stambuł, tu już mamy problem, bo już nie jesteśmy dominującą religią. Dlatego też kupię sobie tego misjonarza, bo mogę. No i go! Jedziemy z nimi.
Mógłbym też ewentualnie poczekać na wielkiego proroka, tylko czy on mi jest potrzebny? Raczej nie za bardzo. Katmandu znowu nie jest też pod wpływem mojej religii niestety. Co jest minusem. Przydałoby się odkryć te terytoria tutaj. Można wydać punkty wiary. Czy ja mogę jeszcze w ogóle jakieś budynki za wiarę budować? Bo pamiętam, że jakieś tam miałem, ale chyba wybudowałem już wszędzie, gdzie się da. Nie mam zbyt wielu tych miast. Niestety. No dobra, jednostka bez rozkazów. No idziemy tutaj. <clears throat> Strasznie dużo tych misjonarzy. Ewidentnie trzy frakcje idą pod religię. Oni, oni no i my. A reszta to ma wyjebane. Że tak to brzydko nazwę. Tych trzeba nawrócić. Czyli przede wszystkim do innych miast muszę tutaj też dotrzeć z sargonizmem. Ludzie o najostrzejszych killach, no ja mam najmniej armii, jak widać. Możliwe, że będą się dzięki temu na mnie szykować jakieś walki. Huta. Mógłbym tu zbudować hutę. Może na razie nie będę tego robił. W zamian za to zrobię na przykład uniwersytet. Na przykład. W Antiochii mógłbym zrobić, może nie hutę też, ale też uniwersytet. W Nicei to już prędzej by ta huta była. Może gildię muzyków zrobię w Nicei. Dobra, ten zwiadowca nie ma za bardzo już co robić tutaj. Chyba że tędy bym poszedł. Sobie mógłbym iść tędy. Może bym do Sulejmana jakoś tutaj dotarł i odkrył jego inne miasta.
አስብበት። እኔ እንደማምነው ለሁለታችንም።
No dobra, no niech mu będzie. To jest w sumie przedłużenie naszej poprzedniej umowy. O Jezus, tutaj mają religię ich. Trzeba tutaj będzie wysłać inkwizycję albo misjonarzy. Dobra, walczcie. Bardzo powoli, ale do przodu tutaj, jeśli chodzi o te walki z barbarzyńcami. Tutaj też bym odkrył w sumie okolice. Mam nadzieję, że barbarzyńców tam nie ma. Bo jak są, no to trochę mogą mi pozabijać tych... <laughs> zabrać tych misjonarzy. I wykorzystać ich w dziwny sposób.
No dobra, tak myślę. Chyba miast nie ma już sensu w ogóle zakładać, bo nie ma za bardzo gdzie. Tutaj przy tym, czy ja mam miedź? Ciężko mi powiedzieć. Jak ja mam surowce? Tutaj możemy sprawdzić. No miedzi nie mam, więc mógłbym tam ewentualnie miasto założyć. Miałbym też kadzidło, tylko że tu mam mało bardzo miejsca, gdzie to miasto mogłoby się rozwinąć. Niewiele tego jest, bo tu już mamy Portugalię, tutaj mamy tu Katmandu całe. Ogólnie to Katmandu byłoby ciekawie zdobyć, albo przynajmniej się z nimi sprzymierzyć. Nie wiem sam co robić, jeśli o to chodzi. Na razie niewiele się dzieje. Po prostu niewiele się dzieje. Kupię sobie tutaj kolejnego misjonarza. Wyślę go do Persji, <clears throat> do Susy konkretnie, czyli tutaj. <clears throat> No i zobaczymy, jak zadziała. Zobaczymy, jak zadziała. Mam nadzieję, że sprawnie. W Konstantynopolu pojawia się wielki inżynier. No okej, to jest spoko wiadomość, bo mógłbym go właśnie gdzieś tutaj rozstawić, dzięki czemu miałbym dużo produkcji. Na przykład na jakimś polu z tych lasów. W ogóle... O Jezus! Nie! Pojebało... <laughs> Że tak brzydko powiem. Mi się. Troszeczkę. No i tak miało być. No nie zmarnowałem ruch misjonarza, to jeszcze tego inżyniera nie użyję teraz. Beznadzieja. Chciałem zobaczyć, jakie pola są wykorzystywane, gdzie pracują. Tutaj nikt nie pracuje. Dlaczego? Jest dużo nauki przecież. Idź tutaj. No wyślę go na jakiś z tych... O, tutaj jest moja religia już nawet, fajnie. Tak sama z siebie przyszła po prostu. Zobaczymy, czy ja dotrę do jakiegoś Hongkongu ze swoją wiarą. Ciężko będzie. Może tą Lizbonę zdominuję jakimś cudem. Bo co, widzę tam u jednego katolika. No zobaczymy. W Antiochii mógłbym kupić tego... Rzeczywiście tego misjonarza. Nie mogę. Aha, bo robotnik tutaj siedzi w mieście. No super. Troszkę mi blokujesz, panie robotniku, miejsce.
Haile Selassie zaczyna mnie irytować. No dobra. Możemy się z nim sprzymierzyć przeciwko temu Haile Selassie. On też mnie w sumie trochę denerwuje. Co prawda on jest daleko i raczej nic mi nie zrobi, więc mógłbym po prostu tak poprzeć go, bo dajcie nam 10 tur na przygotowania. No dobra, zrobimy tak. Zobaczymy, czy oni wypowiedzą wojnę pierwsi, czy nie. Czy to my, czy co. Mogę walczyć z Haile Selassie, on nie jest jakiś silny. No jest przede wszystkim daleko ode mnie, więc mi tutaj nie grozi niczym tak naprawdę. Będzie raczej walczył z Turkami właśnie, bo oni są tutaj po drodze między nami. A to jest pustka. Mamy kaplicę sykstyńską. Plus 25% kultury we wszystkich miastach, zawiera 2 miejsca na wielkie dzieła sztuki. No przede wszystkim ta kultura to jest mega bonus. No i dobra, możemy teraz przejść do dalszej budowy, chociażby hutę tutaj zbudować. Dzięki temu jeszcze więcej produkcji będziemy mieli w tym mieście. No to naprawdę mocne jest. No i możemy też kupić w końcu tego misjonarza w tym mieście. Tak zrobię. Następna tura. Jak tam z czasem? Jeśli chodzi o czas, no to jeszcze może parę minutek tutaj nagram. Budowa manufaktury plus 1 żywności plus 2 produkcji. No niech będzie. No. Ale żywność daje manufaktura, to w sumie nie wiedziałem. Dziwne. Wydawało mi się, że powinna mieć więcej produkcji, ale żywności nie dawać. Ciekawe. No okej, w każdym razie kolejne punkty produkcji to są dla mnie. Tutaj wypadałoby też rozwinąć ten teren, chociaż nie wiem, czy tam ktoś może pracować w ogóle, chyba nie. No i szpiedzy odkryli, że Sulejman spiskuje przeciwko tobie. Mam nadzieję, że twoi agenci wpadną na trop jakiejś intrygi. Ciekawe, bo on właśnie mnie prosił o pomoc w wojnie. No on widać, że on się chyba mnie boi, bo ma mniej punktów, ale jest drugi. W sumie, znaczy bać może się mnie nie boi, bo ja nie mam armii, ale na pewno chciałby mi coś zrobić. Mam nadzieję, że jakiegoś noża w plecy mi nie wbije. Mimo wszystko dosyć daleko od niego jestem, więc tutaj zanim by wysłał swoje wojsko, to ja bym zdążył chyba wyprodukować trochę armii. Dobra, na razie sargonizm do Stambułu. Mamy tutaj dominujący sargonizm? Mamy. No i super, teraz będę mógł tutaj wysłać tego misjonarza gdzieś indziej, no i odkryć po prostu okolice nim.
Jeśli chodzi o to miasto, no to tutaj zbudujemy chyba mennicę, bo to jest dobry budynek. Skoro mamy taką możliwość, to z niej skorzystamy. Rycerstwo, można zbadać astronomia. Szybszy ruch po zaokrętowaniu pozwala podróżować zaokrętowanym jednostkom po oceanach. Rycerstwo na razie może zbadam. Na oceany na razie się nie wybieram. Pójdziemy do Katmandu. Czy ja robię drogę do Katmandu? Chyba oni zaczęli sami z siebie ją robić, bo po prostu, nie wiem, wydaje mi się, że tak. Bo to jest kawałek drogi w sumie, chyba że to zrobili Portugalczycy, nie wiem. Nieważne, nieważne. Jednostka bez rozkazu jaka, bo zwiadowcy, no idziecie odkrywać okolice, to jest jeszcze jakieś miasto, widzę, państwo. Ty nawracaj. No i mamy tutaj już swoją religię. Ale niestety ten znowu do Mediolanu coś wysłał, więc muszę tam wrócić tymi misjonarzami. No niestety cały czas o to się będę kłócił. Nie, z Montezumą ja się nie zamierzam akurat bić. Bo Montezuma ma moją religię. I on się o to nie pruje w ogóle w żaden sposób. A Dariusz to on mnie denerwuje. Właśnie ja raczej z Montezumą przeciwko Dariuszowi wolałbym się sprzymierzyć. Chociaż Montezuma, no, nie jest w sumie silna, ale ma dużo miast. Ciekawa sprawa. Bo słaby jest, jeśli chodzi o punkty, ale miasto ma tutaj, ma miasto tutaj, tutaj. Tutaj w ogóle chyba kogoś podbił. Bo Hanoi to... Nie wiem, czy to nie było Polinezji. Nie. Jeszcze kogoś innego chyba. Nieważne, może Chin? Pomyliło mi się coś na pewno. Ale w każdym razie ty lecisz do Lizbony, zobaczymy, czy zdołasz tam coś zdziałać. Mam nadzieję, że oni mnie nie porwą, co jest w sumie możliwe bardzo. Ale wolny ruch po jego terytorium. Dobra, zwiadowców wyślę tutaj. No i jeśli chodzi o ten odcinek, to myślę, że na tym byśmy sobie na razie poprzestali. Mam nadzieję, że miło wam się to oglądało. No i że cieszycie się z powrotu tej serii. Chociaż może chociażby jakieś jednostki się cieszą. Parę osób, już by mi na pewno miło było. Jeśli wam się podoba, to oczywiście oceniajcie. Jeśli nie podoba się, to też możecie oceniać, bo po to właśnie są oceny na YouTubie. Zajrzyjcie też na mój fanpage, na Discorda, który może trochę się ożywi, skoro kanał się też ożywia. Zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się coś z tym zrobić. No i zapraszam na inne moje filmy i też na streamy, które na pewno będą się od czasu do czasu pojawiać. Cześć!